Monika Wróbel-Wnuk, witam Państwa w kolejnym serwisie FLESZ Radomsko dwadzieścia cztery kropka p l. Zaczynamy od konferencji prasowej zorganizowanej przez Powiatowy Urząd Pracy. W końcu pojawiły się pieniądze na staże czy dotacje na otwarcie działalności gospodarczej.
W Powiatowym Urzędzie Pracy w Radomsku odbyła się konferencja prasowa, podczas której dyrektor Renata Koska poinformowała o rozpoczęciu realizacji projektu Aktywizacja zawodowa osób bezrobotnych w powiecie radomszczańskim. Projekt będzie realizowany ze środków Unii Europejskiej w okresie od pierwszego czerwca tego roku do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Całkowita wartość projektu to blisko jedenaście i pół miliona złotych. Wartość projektu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku to pięć milionów siedemset tysięcy złotych. Wartość projektu w przyszłym roku także pięć milionów siedemset tysięcy złotych.
Wysokość wkładu funduszy europejskich wynosi osiemdziesiąt pięć procent całości kosztów, a więc dziewięć milionów siedemset dwadzieścia cztery tysiące trzydzieści cztery złote i osiemdziesiąt cztery grosze, a środki z, z, fun-, z budżetu państwa opiewają na kwotę milion siedemset szesnaście sześć złotych i siedemdziesiąt sześć groszy i to stanowi piętnaście procent kosztów całego projektu. Tak jak Państwu powiedziałam, ten projekt może być realizowany do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a kierowany jest do takich grup jak osoby bezrobotne, w szczególności osoby młode, osoby starsze również są objęte tym projektem, długotrwale bezrobotne, kobiety, osoby o niskich kwalifikacjach, ale także osoby z niepełnosprawnościami. Zgodnie z założeniami programu minimum sześćdziesiąt procent uczestników projektu stanowić mają osoby bezrobotne zarejestrowane w Urzędzie Pracy w Radomsku, będące w szczególnej sytuacji na rynku pracy. I są to właśnie kobiety, szczególnie matki powracające po przerwie spowodowanej urodzeniem i wychowywaniem dzieci, osoby młode w wieku od osiemnastu do dwudziestu dziewięciu lat, osoby starsze w wieku pięćdziesiąt pięć plus, osoby z niepełnosprawnościami, osoby długotrwale zarejestrowane jako bezrobotne, pozostające w rejestrze Powiatowego Urzędu Pracy przez okres przynajmniej dwunastu miesięcy i więcej. Oczywiście, y, w ostatnich dwóch latach te osoby, y, liczymy ten, y, czas, y, z wyłączeniem na przykład odbywania stażu i przygotowania zawodowego osób dorosłych.
Grupą docelową jest również u nas y, grupa osób o bardzo niskich kwalifikacjach albo o żadnych kwalifikacjach. To są osoby właśnie bez wykształcenia lub z wykształceniem zawodowym, gimnazjalnym, ponadgimnazjalnym i policealnym. Udzielenie wsparcia y, będzie poprzedzone identyfikacją potrzeb uczestnika oraz y, opracowaniem oraz aktualizacją indywidualnego planu działania dla każdej z tych osób.
Jaki jest harmonogram naboru wniosków? Od pierwszego czerwca do wykorzystania limitu środków trwać będą nabory na organizację prac interwencyjnych oraz o przyznanie bonu na zasiedlenie dla osób do trzydziestego roku życia. Od piątego do czternastego czerwca będzie trwać nabór wniosków o zorganizowanie stażu, a od dwunastego do szesnastego czerwca nabór wniosków o przyznanie jednorazowych środków na podjęcie działalności gospodarczej. W tym roku będzie to aż czterdzieści dwa tysiące złotych na jedną osobę.
Ulicami Radomska przeszedł Marsz dla Życia i Rodziny. To jedno z wydarzeń w ramach dwudziestych drugich Radomszczańskich Dni Rodziny.
Wydarzenie rozpoczęła msza odprawiona w kolegiacie świętego Lamberta. Po nabożeństwie ulicami Radomska przeszedł marsz. Hasło jego tegorocznej edycji Po pierwsze życie nakierowuje na świat wartości, które obejmują i normują wszystkie wymiary życia. Dotyczą one strefy fizycznej, psychicznej, duchowej i społecznej.
Myślę, że trzeba wspierać, tu bardzo dużo mówimy o wsparciu finansowym, ale też o wsparciu takim, powiedzmy, no, psychologicznym, takim medialnym wsparciu. Wiemy wszyscy, wszyscy że, jest, że dominuje w świecie kultura tymczasowości i bezdecyzyjności. Jest bardzo wiele par, które żyją, żyją właśnie w tej, w tej, w tej ideologii takiej tymczasowości, bezdecyzyjności, a potrzebne jest małżeństwo trwałe, małżeństwo sakramentalne, małżeństwo, gdzie będzie miłość, gdzie będzie troska o siebie, gdzie będzie, nie będzie egoizmu, gdzie będzie, powiedzmy, przyszłość.
Celem marszu była parafia świętej Marii Magdaleny, gdzie nastąpiło zawierzenie wszystkich rodzin świętemu Janowi Pawłowi drugiemu, patronowi rodzin.
W Miejskim Domu Kultury w Radomsku odbyło się uroczyste zakończenie roku akademickiego studentów Uniwersytetu Trzeciego Wieku Wiem Więcej w Radomsku.
Podczas spotkania podsumowano całoroczną działalność. W obszernej prezentacji przedstawiono zdjęcia z wydarzeń organizowanych przez uniwersytet, ale i tych imprez, na które studenci z Radomska byli zapraszani, a tego było niemało. Liczba słuchaczy uniwersytetu oscyluje wokół setki.
Działo się bardzo dużo. Realizowaliśmy program, pisaliśmy projekty, były nowe tańce, nowe warsztaty, nowe przedstawienia. To wykłady, zajęcia językowe, zajęcia informatyczne, Był taniec i oczywiście warsztaty teatralne, co było absolutną nowością ze względu na osobę prowadzącą, czyli na Anię Rakowską.
Najważniejszą częścią spotkania w Domu Kultury był występ studentów pod okiem aktorki Anny Rakowskiej, odpowiedzialnej za reżyserię i scenariusz, przygotowano spektakl pod tytułem Sanatorium.
W gminie Ładzice z okazji Dnia Dziecka odbyły się obrady dziecięcej sesji Rady. Uczniowie szkół z terenu gminy wcześniej wybrali spośród siebie przedstawicieli, którzy zostali młodymi radnymi.
Z okazji obchodów Dnia Dziecka gmina Ładzice po raz kolejny postanowiła zorganizować niezwykłą inicjatywę, która miała na celu wprowadzić najmłodszych mieszkańców w świat samorządu. W trakcie sesji dzieci miały możliwość wcielić się w rolę radnych i podjąć decyzje, które miały wpływ na codzienne życie w gminie.
Myślę, że chcemy kontynuować naszą już powoli tradycję, bo to już trzeci raz spotykamy się z młodzieżą. Chcemy im pokazać, jak tak naprawdę to wszystko wygląda, żeby poczuły tak naprawdę, że jest jednak ta odpowiedzialność w podejmowaniu decyzji, a być może kiedyś któreś z nich zostanie właśnie radnym gminy, więc warto je zapoznać już teraz.
Chciałam być tutaj, bo chciałam zobaczyć, jak to jest y, być na takich... Y, nie wiedziałam, jak to się toczy, właściwie nie wiedziałam, gdzie to też się odbywa, więc chciałam tak zobaczyć. I y, co to dla mnie znaczy, to... No ja nie ukrywajmy, chcę, jestem ambitna i to też mi da jakieś tam dodatkowe punkty może do mm, liceum, jakbym się chciała dostać. No i to fajne doświadczenia, miłe.
Dziecięca sesja Rady Gminy w Ładzicach była nie tylko okazją do uczczenia Dnia Dziecka, ale także doskonałym narzędziem edukacyjnym, które pozwoliło młodym mieszkańcom zrozumieć, jak działa samorząd lokalny. Ta interaktywna forma nauki przyczyniła się do wzbudzenia zainteresowania polityką i życiem publicznym wśród dzieci, co może być fundamentem dla ich zaangażowania w przyszłości.
Interaktywna wystawa Doświadczalnia z Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego Collegium Maius w Krakowie zawitała do Radomska z okazji Dnia Dziecka.
Doświadczalnia to niezwykła interaktywna ekspozycja. Nie dotyczy ona historii, tradycji czy antropologii, ale przybliża zagadnienia nauk ścisłych z takich dziedzin jak biologia, fizyka i matematyka. Zmusza do aktywności i eksperymentowania. Ekspozycja była obsługiwana przez uczniów Zespołu Szkół Ekonomicznych w Radomsku.
Mamy porozstawiane stanowiska, do których podchodzą dzieci i wykonujemy z nimi wspólnie różne doświadczenia, eksperymenty, które związane są z dziedzinami nauki, nauki takimi jak matematyka, fizyka czy biologia, ale absolutnie jest to tutaj dzisiaj zabawa poprzez naukę, więc dzieci, angażując różnego rodzaju zmysły, mogą wykonać Bardzo fajne doświadczenia.
Wystawa, zwłaszcza dla dzieci i młodzieży, stanowić będzie bazę w realizacji programu nauczania szkolnego.
W publicznej szkole podstawowej numer osiem w Radomsku odbył się tradycyjny festyn rodzinny.
Imprezę co roku przygotowuje Rada Rodziców wraz z kadrą szkolną. Festyn był okazją do tego, by rodziny spędziły czas ze sobą.
W naszej szkole co roku odbywa się taki święto, jest to święto rodziny, nazywamy to festynem rodzinnym, włączamy się w miejskie obchody Dnia Rodziny, świętujemy, spotykamy się, jest to dla nas bardzo ważny dzień, już mamy zaplanowane zawsze we wrześniu to święto, jest to dzień wolny od zajęć dydaktycznych, wszyscy przygotowują się do tego i przychodzą po południu po to właśnie, żeby rodzina mogła się spotkać razem na, naszym, na terenie naszej szkoły. Mamy przygotowane mnóstwo zabaw, no, występy oczywiście najmłodszych dla rodziców, prezenty, integracja całej społeczności szkolnej, ale przede wszystkim, aby rodziny mogły ten czas spędzić razem ze sobą.
Rodzice i dzieci wspólnie korzystali z przygotowanych atrakcji. Najmłodsi uczniowie przygotowali też część artystyczną, była kawiarenka z domowymi ciastami i goframi. Rada Rodziców przygotowała loterię fantową z ciekawymi nagrodami.
W miniony weekend w Parku Świętojańskim w Radomsku odbywały się szkolenia dla kobiet, podczas których panie uczyły się podstaw samoobrony. Szkolenia prowadzili żołnierze, instruktorzy.
Ministerstwo Obrony Narodowej wraz z Centralnym Wojskowym Centrum Rekrutacji i Dowództwem Generalnych Rodzajów Sił Zbrojnych organizuje bezpłatne szkolenia z samoobrony dla dorosłych Polek. Szkolenia z doświadczonymi żołnierzami i instruktorami odbywają się w wybrane soboty i niedziele wiosną i latem w parkach miejskich, na plażach, w ośrodkach sportu i rekreacji na terenie całej Polski. Jedno z pierwszych tego typu szkoleń zostało zorganizowane w Radomsku.
W Radomsku zostanie uruchomiona filia Wyższej Szkoły Finansów i Informatyki imienia profesora Janusza Chechlińskiego w Łodzi. List intencyjny w tej sprawie podpisały władze uczelni oraz prezydent Radomska Jarosław Ferenc.
Jesteśmy zainteresowani otwarciem tutaj studiów na kierunku ekonomia. Rozpoczniemy nasze studia na dwóch specjalnościach: rachunkowość i finanse i kadry i płace. Właśnie dzięki pomocy miastu zdobyliśmy tutaj dosyć szeroką informację dotyczącą zapotrzebowania na studentów, na absolwentów tego typu kierunku i tego typu studiów. Natomiast naszym celem jest oczywiście rozwijanie tej naszej działalności. W pierwszej kolejności chcemy uruchomić ten kierunek i te specjalności, do których jesteśmy przygotowani od lat, ponieważ Wyższa Szkoła Finansów i Informatyki jest szkołą, która działa na rynku od lat dwudziestu. W związku z tym mamy już bardzo duże doświadczenie w kształceniu kadr w tym zakresie. No i nasze dalsze kroki będą już ukierunkowane na potrzeby tutejszego lokalnego rynku. Wiemy, znamy potencjał szkół średnich, które tutaj na tym rynku funkcjonują.
Nasza, nasza szkoła rozpocznie w siedzibie w zespole szkół ponad, ponadpodstawowych numer jeden, czyli powszechnie znanym Mechaniku. I w tym, w tym lokalu będziemy, w tym miejscu będziemy rozpoczynali naszą działalność. Oczywiście czekamy na odpowiednie pozwolenia, na odpowiednie dokumenty ze strony ministerstwa. Dopiero wtedy będziemy mogli uruchomić tą naszą działalność w pełnej krasie. No, ale jesteśmy dobrej myśli.
Czas na sport. Piłkarze R K S Radomsko rozgromili W K S Wieluń osiem do zera w spotkaniu trzydziestej trzeciej kolejki czwartej ligi. Hat-trickiem w tym meczu popisał się Mateusz Gołda.
W K S Wieluń to przedostatnia drużyna w czwartoligowej tabeli i wciąż broni się przed spadkiem. Do Radomska goście przyjechali tylko w trzynastoosobowym składzie. Od początku spotkania to gospodarze przejęli inicjatywę i urządzili sobie strzelecki festiwal. Do przerwy żółto-niebiescy prowadzili już pięć zero. Na listę strzelców wpisali się kolejno Juliusz Molis, Dawid Flaszka, Bartosz Machaj, Mateusz Gołda oraz ponownie Bartosz Machaj z rzutu karnego po faulu na Juliuszu Molisie. W tej części gry wynik mógł być wyższy, ale po strzale Bartosza Machaja piłka zatrzymała się na słupku. Po zmianie stron dwa trafienia dla R K S-u zdobył Mateusz Gołda, notując tym samym hat-tricka, oraz Juliusz Molis. Radomszczanie ostatecznie pokonali wysoko W K S Wieluń osiem zero. W tabeli R K S zajmuje trzecią lokatę.
A na koniec jeszcze taka sytuacja. Zobaczcie Państwo sami na zdjęciach. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Do zobaczenia za tydzień. Wchodźcie na nasz portal i odwiedzajcie media społecznościowe.